Piątkowa sesja na warszawskim parkiecie zaczęła się od niewielkiego wzrostu głównych indeksów. Wskaźnik największych spółek zyskiwał na otwarciu cztery dziesiąte procent, a WIG rósł o dwie dziesiąte procent. Starały się one dotrzymać kroku nadającej ton w Europie giełdzie we Frankfurcie i nie brały mm, przykładu ze zniżkujących rynków naszego regionu. Widać było natomiast słabość w segmencie małych i średnich firm. W pierwszej godzinie handlu niewiele się jednak działo. Zmiany wartości indeksów były wręcz symboliczne. W gronie największych spółek wzrostom przewodziły początkowo akcje P K S A zyskujące jeden procent. Wkrótce zostały one zdyskontowane przez papiery Banku Zachodniego W B K, które rosły o półtora procent. Jeszcze przed południem doszło do gwałtownego pogorszenia się nastrojów na europejskich parkietach, głównie za sprawą wieści z Rumunii, gdzie, e, Trybunał Konstytucyjny zakwestionował część programu oszczędnościowego przyjętego przez tamtejszy rząd. Niemiecki DAX tracił wówczas około jeden procent. Nasze główne indeksy na tym tle trzymały się jednak bardzo mocno i nie ule-, nie ulegały większej przecenie. WIG dwadzieścia jedynie przez chwilę znalazł się nieznacznie pod kreską. Tę siłę indeks zawdzięczał przede wszystkim zwyżkującym o jeden procent walorom K G H M i P Z U, a potem także akcjom P K O B P i Telekomunikacji Polskiej. Ostatecznie WIG dwadzieścia zyskał pół procent, WIG wzrósł o trzy dziesiąte procent, a S WIG o czterdzieści pięć setnych procent. Indeks średnich firm zniżkował symbolicznie, symboliczne sześć setnych procent. Obroty wyniosły nieco ponad miliard złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.